No jako redakcja już wielokrotnie Ci gratulowaliśmy, ale mam pierwszą okazję pogratulować Ci na żywo, także gratuluję. I w ostatnim wywiadzie jakiś czas temu rozmawialiśmy o e, sezonie tegorocznym.
Bardzo dziękuję.
E, co z sezonem, znaczy o Twoich wynikach, o igrzyskach, o tym, jak udało Ci się, znaczy udało, jak wypracowałaś to sobie i się zakwalifikowałaś na te igrzyska i tak dalej. To może zanim pogadamy o dwa tysiące dwudziestym piątym, jak podsumujesz ten sezon w paru zdaniach? Zadowolona jesteś?
Ja dostaję same trudne pytania, bo opisać e, takie rzeczy jak Igrzyska Olimpijskie i emocje, które temu towarzyszą, no to jest niemożliwe w kilku zdaniach ani w kilku słowach, ale e, nie chcę, żebym zabrzmiała mało ambitnie, ale na pewno czuję się już teraz spełnioną zawodniczką, e, bo wielokrotnie powtarzam, że mam problemy z taką wiarą w siebie i pewnością siebie, jeśli chodzi o sport, e, a trzynaste miejsce na Igrzyskach Olimpijskich to coś, e, o czym nie powiem, że nie marzyłam, bo na pewno marzyłam e, już bliżej igrzysk, jak wiedziałam, w jakiej jestem formie, ale tak jak wielu sportowców mówi, gdyby ktoś mi o tym powiedział dziesięć lat temu, to bym powiedziała, biorę w ciemno i wszystko przetrwam, byleby to trzynaste miejsce mieć, więc czuję się całkiem spełniona, ale mam już apetyt na więcej oczywiście.
W zeszłym roku, no nie rozmawialiśmy tutaj na gali, ale czy w zeszłym roku spodziewałaś się, że się zakwalifikujesz?
Nie, zdecydowanie nie. Zeszły rok to był najtrudniejszy rok w moim życiu pod względem sportowym, ale też e, prywatnym, więc wtedy tak naprawdę można powiedzieć, że ja w stu procentach to się pogodziłam z tym, że, e, że to marzenie będzie musiało poczekać.
No i wtedy faworytką jakby no mediów, czy nawet osób ze związku, jak się z nimi rozmawiało, no była raczej Paulina. No ty byłaś stawiana jako druga osoba, jeśli któraś z was się dostanie, to druga raczej nie, no ale wszyscy raczej bardziej wierzyli w Paulinę, nie?
Tak, zdecydowanie tak było i rywalizacja między nami była wysoka, a przy tym my razem startowałyśmy i jeździłyśmy na zawody, więc spędzałyśmy dużo czasu ze sobą i tak jak wszędzie ta, ta rywalizacja powoduje troszkę spięć, czy nawet takiego, powiedziałabym, czasami negatywnego nastawienia wobec siebie, albo nie, inaczej powiem, wyczulenia na, na tą drugą osobę. Ale to, co w Igrzyskach Olimpijskich jest piękne, to to, że em, mimo jakichś małych zgrzytów po starcie na igrzyskach e, Paulina, z Pauliną zdzwoniłam się na FaceTime, e, szczerze mi pogratulowała, wierzę, że to było bardzo szczere, widziałam to, bo znam ją. E, no i oczywiście, że jestem w tej uprzywilejowanej pozycji do tego, żeby, żeby pozytywnie się wypowiadać, ale ja naprawdę myślę, że obydwie byłyśmy e, w stanie dostać się na igrzyska. Chciałabym e, powiedzieć, no i, i w sumie jestem przekonana, że że to ja na tych igrzyskach e, powinnam była zaprezentować wyższy poziom niż Paulina, ale jeśli chodzi o jej kwalifikacje, to myślę, że to jest zawodniczka, która w pełni zdrowia zrobiłaby to bez problemu.
Ten, ta twoja kwalifikacja, no takim rzutem na taśmę w zasadzie na sam koniec okresu tego, tego kwalifikacyjnego, była huśtawka emocji. Ja pamiętam twoje wpisy wtedy z sociali, no to były takie właśnie no, skrajne emocje pozytywne, zakładam. Jak to wtedy się przeżywało?
Wtedy byłam bardzo skupiona na każdym kolejnym starcie, ale im bliżej do końca kwalifikacji i im bardziej realna ona się stawała, tym ciężej było zostać głową w momencie tu i teraz i już wybiegałam w przyszłość, który start jest jeszcze takim ważnym i kluczowym i tak naprawdę ciężko mi się opisuje to, co się wtedy działo, bo e, to wydawało mi się wszystko bardzo nierealne i nawet w Samarkandzie na Pucharze Świata, gdzie już e, jakby moja kwalifikacja była na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, pamiętam, że potrzebowałam dużo czasu takiego w samotności, żeby po prostu co jakiś czas jechać rowerem i zaśmiać się z łzami sama do siebie, że kurczę, to się dzieje.
I zakwalifikowałaś się, jesteś już w tym Paryżu, no tam były te różne <laughs> historie z Sekwaną i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, że jakieś problemy organizacyjne, delikatne. E, dawałaś radę bez problemu spokój zachować taki głowy przedstartowy, jaki wam jest potrzebny zazwyczaj?
Jeśli chodzi o sytuację z Sekwaną i tym, czy start będzie przeniesiony, odwołany, co się wydarzy, to kompletnie to nie zaprzątało mojej głowy i myślę, że to jest właśnie spowodowane tym, że ja przez lata potrafiłam, wytrenowywałam takie skupienie na ważnych, istotnych rzeczach w danym momencie i na tym, co się tu dzieje tu i teraz, ale jeszcze bardziej na adaptacji do tego, jak plany szybko potrafią się zmienić, więc to kompletnie nie zaprzątało mojej głowy, za to cała otoczka igrzysk i obowiązki, które miałam przed startem i to, że moja rutyna przedstartowa wyglądała zupełnie inaczej, to zaprzątało mi głowę poniekąd, bo byłam lekko zdenerwowana, że ta moja rutyna wygląda zupełnie inaczej.
A po te wszystkie wywiady, jak się media na ciebie rzuciły?
To na pewno jest przyjemna część, ale do czasu, bo oczywiście przychodzi ten moment, kiedy zmęczenie fizyczne i psychiczne już sięga zenitu, ale też moment, który bym chciała najbardziej spędzić z najbliższymi osobami, jak rodzina, przyjaciele i, i te osoby, które były ze mną od, od dawna, a jednak trzeba też promować naszą dyscyplinę i spełniać te obowiązki, a wiadomo, że wtedy rodzina najczęściej dostaje, że tak powiem, rykoszetem i, i wiemy, że to oni wytrwają jeszcze ten, ten em, Trudny czas, a ja jako osoba wysoko wrażliwa, bym powiedziała, miałam po prostu wyrzuty sumienia, że nie dzielę wystarczającej ilości mojej energii, której już brakowało właśnie z nimi.
Okej, już nie tematów igrzyskowych. W którymś z wywiadów powiedziałaś, chcę wykorzystać swoje karty, wiem, że mam ich sporo. Jakie to są karty twoim zdaniem? Z czego składa się ta talia Roksany Słupek w tym roku?
E, powiedziałabym, że jestem silną zawodniczką na każdym jednym z etapów triathlonu i właśnie e, mówiąc, że chcę wykorzystać swoje karty, to mam na myśli, że e, niezależnie od dynamiki wyścigu mam narzędzia do tego, żeby nadal uzyskać dobry e, rezultat, czyli e, załóżmy pływanie pójdzie źle, nadal jestem wystarczająco mocna, żeby e, zmienić przebieg wyścigu na rowerze i, i tu można tworzyć wiele scenariuszy w triatlonie. Po prostu my musimy być przygotowani naprawdę na bardzo wiele różnych możliwości i scenariuszy wyścigu. I myślę, że właśnie z roku na rok mam tych kart coraz więcej, a mówiąc to, że, że chcę je wykorzystać, mam na myśli dokładnie to, że jeśli uda mi się je wykorzystać, to wynik powinien być zadowalający.
Okej. To czym się różni Roksana na koń-, pod koniec dwudziestego czwartego versus Roksana na koniec dwudziestego trzeciego? Co ten rok cię, czego ten rok cię nauczył?
Ojeny, to też nie mamy aż tyle czasu e, na to pytanie, ale e, na pewno jestem ciut bardziej pewna siebie, na pewno uwierzyłam, że mogę być zawodniczką e, ze światowej ścisłej czołówki, e, tak jak na igrzyskach. I chyba też e, coraz bardziej ufam swojej intuicji, ale też e, ufam bardziej trenerowi i wiem, w kim mogę pokładać nadzieję, jeśli chodzi o przyszłość i, i pomoc na kolejne cztery lata. I po prostu powiedziałabym, że generalnie jestem lepszą zawodniczką, lepszą triatlonistką i chyba też, może to górnolotnie zabrzmi, ale lepszym człowiekiem, bo e, trochę więcej trudnych momentów i trudnych, i dobrych miałam, które mnie e, znowu w jakiś sposób ukształtowały.
Okej. To e, czy to, że, było, że były te dobre wyniki, że była kwalifikacja i trzynaste miejsce na igrzyskach, nakłada na ciebie albo sama na siebie nakładasz teraz jakąś presję?
Zdecydowanie. Ja mam wrażenie, że em, i to nie tylko ja, bo rozmawiam z zawodnikami, którzy są e, na podobnym poziomie albo i wyższym i e, razem dochodzimy do takich wniosków, że jeśli osiągnie się dany poziom, to kibice i otoczenie myśli, że to Że to już będzie tylko lepiej, albo że to przychodzi nam z, z łatwością, że czasami na przykład powiem em, sytuację, z, po, która wydarzyła się po Igrzyskach Olimpijskich. Miałam startować na akademickich Mistrzostwach Świata i nie mogłam się do nich przygotować tak, jakbym to zrobiła e, normalnie. E, mówiłam o tym głośno, ale oczekiwania nadal były wobec mnie wysokie i to na miarę takich, że powinnam wygrać takie zawody bez problemu. Tak nie jest, bo to jest ciężki sport, e, więc zdecydowanie ta, ta presja jest wysoka i moje oczekiwania wobec mnie również, ale myślę, że to, że zawsze byłam skromną zawodniczką, trzyma mnie mocno, mocno nadal przy ziemi, bo e, mi nie wystarczy tylko jeden dobry sezon, żeby poczuć się tak w, pe- w pełni pewną siebie. Potrzebuję sobie udowadniać sobie to przez kilka kolejnych sezonów, żeby rzeczywiście e, poczuć tą pewność siebie.
Okej, rozmawiało z tobą dużo mediów mainstreamowych, no w różnych wywiadach, dziennikarze, czy nawet jacyś, jakieś inne osoby. I te media często przez ostatnie lata no, budowały narracje o ultratriatlonach, różnych długich dyscyplinach i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jakoś zaskoczyło i faktycznie, no tak mi się wydaje z boku, oni uznali to trzynaste miejsce jako sukces, wbrew temu, co często tworzyli wcześniej, gdzieś tam kreowali. Nawet nie chodzi mi tu o konkretne osoby. Czy jak uważasz, że my jako środowisko powinniśmy tłumaczyć triathlon w mainstreamie, czy ogólnie w mediach, żeby troszkę lepiej pokazywać te różnice, czy w ogóle masz na to jakiś pomysł, żeby pokazywać te różnice, jak dużym wyczynem was, e, zawodników sportu kwalifikowanego, nie wiem, top dziesięć, czy w ogóle kwalifikacja na igrzyska, jak duża to jest różnica versus, nie wiem, wygranie age grupy, czy jakiegoś zawodów Ironmana, które oczywiście też są okej, no ale inny, inny rodzaj sportu. Masz jakiś pomysł, jak powinniśmy to lepiej komunikować? Albo jak ty rozmawiałaś z tymi mediami, jak o tym rozmawiałaś?
Mhm. Em, Ceniłam sobie bardzo to w różnych wywiadach, że jeśli dziennikarz e, nie znał się na dyscyplinie, którą ja uprawiam, to mnie przed tym, że tak powiem, ostrzegał i mówił, że, e, żebym mówiła prostym językiem, że mówimy do ludzi, którzy nie są z naszego środowiska. To jest dla mnie ułatwienie, bo wtedy wiem, jakich słów używać i żeby nie wchodzić za bardzo e, w szczegóły. Myślę, że bardzo ważne jest e, nagłaśnianie tego, jakie są różnice między triatlonem ultra, a jakie w triatlonie na dystansie krótkim i myślę, że taką, takim najlepszym obrazem na to jest mówienie o konkretnych czasach, czyli na przykład to, że zawodnicy w triatlonie po e, tysiąc pięćset metrów pływania, czterdziestu kilometrach e, na rowerze są w stanie biegać szybciej niż nasi najlepsi biegacze tylko w, w biegu, więc to, to już myślę, że obrazuje bardzo mocno, jak wysoki jest poziom na dystansie olimpijskim w triatlonie, ale nie ukrywam, że ja się nie łudzę, że e, duże grono, e, że tak powiem, przeciętny Kowalski zrozumie, o co tutaj chodzi, więc Myślę, że ja mogę tylko to nagłaśniać poprzez coraz to lepsze wyniki, a, a w was, dziennikarzach, cała nadzieja też, żeby jakoś, e, jakoś to starać się przybliżać e, odbiorcom, ale zdaję sobie sprawę, że nic u nas w Polsce nie działa lepiej niż po prostu boom, czyli dobry wynik.
No tak, ja jestem trochę zdziwiony, że tutaj oni podchwycili, dzięki Bogu, podchwycili to, że to miejsce to jest tak świetne i później już nie wybrzmiało to, nie było to porównywalne w wywiadach i tak dalej, i tak dalej. Ale okej, jak się trenuje w takiej, w grupie z takimi zawodnikami jak Taylor Spivey czy Nicole, o Jezus, na pewno to pomylę, ale tak, Spivey i Nicole Van der Kay, tak?
Taylor Spivey? <laughs> Ja też wiem. Van der Kay, pięknie. <laughs>
Jak się trenuje z takimi zawodnikami w grupie?
Powiem tak, kiedy przeszłam do grupy międzynarodowej, to poczułam się bardzo fajnie ze względu na to, że nie byłam tam wyjątkowa, a y, tą wyjątkowością wcześniej była y, ciężka praca i zaangażowanie. Tam nie ma po prostu zawodników, którzy by tego nie mieli. Nie ma tam przypadkowych y, osób na takim poziomie. Y, trenuję się z tymi zawodniczkami bardzo fajnie, bo ja, one są ode mnie zdecydowanie starsze, więc ja korzystałam z ich wiedzy i też uspokajały mnie, kiedy przechodziłam przez kontuzję, opowiadały mi swoją historię, ale też e, myślę, że jeszcze lepszym uczuciem jest e, to, że po kilku latach nie tylko z nimi potrafię trenować, ale też być e, ramię w ramię na starcie. To jest zdecydowanie fajniejsze uczucie.
Już na sam koniec plany na najbliższy, no rok powiedzmy, sportowy oczywiście.
E, Planuję zacząć sezon e, później, przyszły sezon później niż, e, niż jest to według kalendarza, czyli druga połowa lutego, dlatego że ten poprzedni był dla mnie wyjątkowo intensywny i nigdy w ten sposób byśmy go nie zaplanowali, gdyby sytuacja tego nie wymusiła. Więc muszę, że tak powiem, dać dwa kroki w tył i miałam najdłuższe roz-, roztrenowanie w swoim życiu, tak naprawdę bez żadnego treningu i teraz chcę powoli w zdrowiu, oby tylko było zdrowie, w zdrowiu wracać do treningów. I z takich e, moich goli na, przyszłych, e, na przyszły sezon to są na pewno Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata i e, ogólny ranking Mistrzostw Świata, czyli W C T S, e, który nigdy nie był dla mnie golem samym w sobie, celem samym w sobie, e, a teraz myślę, że, że to będzie e, świetna motywacja. Jeśli tam wynik będzie dobry, to znaczy, że staję się coraz lepszą, bardziej em, konsystentną w formie i w wyścigach zawodniczką.
Na koniec jakieś dwa zdania, jakbyś, które byś chciała powiedzieć jakimś młodym ludziom, swoim fanom, którzy ewentualnie by chcieli spróbować triathlonu. Wszystkich proszę o coś takiego, więc co masz ewentualnie do powiedzenia? Jak powinni tego triathlonu spróbować albo dlaczego powinni?
Myślę, że zabrzmi to bardzo słodko, ale em, Nikt, kto spróbuje triathlonu, nie zakończy tej przygody jako osoba przegrana. Myślę, że jest to tak wymagająca e, dyscyplina, bez względu na to, czy jest to e, dystans krótki, ultra, normalny Ironman w wykonaniu wyczynowym czy amatorskim, że każdy z nas e, odnajduje poniekąd e, jakieś swoje ukryte cechy, albo je pielęgnuje, albo odnajduje nowe i jest e, silniejszą osobą, tak bym powiedziała, silniejszą, bardziej odporną i, i szczęśliwą. Tak, tak przynajmniej ja widzę wszystkich triatlonistów, że tworzymy taką swego rodzaju rodzinę, nawet e, często nie znając się e, w świecie rzeczywistym, tak jak my.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.